Umiesz obsługiwać telefon, więc pewnie umiesz też obsługiwać komputer. Więc wejdź sobie w internet, dodaj pampersy do koszyka i zainstaluj wtyczkę ALERABAT. Do tej pory ALERABAT pozwalał oszczędzać pieniądze na zakupach, testując automatycznie w koszyku kody rabatowe. I tak jak tutaj właśnie dzięki znalezionemu przez ALERABAT kodowi promocyjnemu zaoszczędziliśmy prawie sto złotych, to jeszcze włączył nam się cashback trzy i pół procent. Czyli przy tym zakupie nie dość, że mamy stówę w kieszeni, to jeszcze zaoszczędzimy trzynaście złotych i sześćdziesiąt trzy grosze, które wrócą na nasze konto bankowe w formie cashbacku. A jak to działa? Adidasy możecie kupić wszędzie. Na oficjalnej stronie Adidasa, na stronie sklepów obuwniczych i w tym momencie, jeżeli te sklepy obuwnicze nie współpracują z ALERABAT, ale sklep Adidas współpracuje z ALERABAT, to mając to z tyłu głowy, najchętniej zrobicie zakupy właśnie w Adidasie. Dlaczego? Bo jeżeli w każdym sklepie te buty będą kosztować na przykład pięćset złotych, ale tylko w Adidasie uzyskacie trzy i pół procent z powrotem, to na logikę powinniście kupić te buciki właśnie w Adidasie, bo wtedy zaoszczędzicie pieniądze. Czyli ALERABAT zachęciło klienta tak, że dostaje procent, wy dostajecie procent, bo skorzystaliście właśnie z tego sklepu, a sam sklep dodatkowo zarabia na sprzedaży produktu. Win, win, win. A biorąc pod uwagę, że jeszcze ALERABAT ma kody rabatowe, to oszczędzacie podwójnie. Wtyczka jest oczywiście darmowa i link do niej znajduje się w opisie. Gorąco zachęcam was do spróbowania, bowiem absolutnie nic was to nie kosztuje, nic nie płacicie, a możecie zaoszczędzić naprawdę sporo, sporo pieniędzy.